He prayed in front of men and women who did not believe God, who were in confusion, the entire nation.
Modlił się na oczach kobiet i mężczyzn, którzy nie wierzyli w Boga, którzy nie wiedzieli, co o tym myśleć. Tak wyglądała sytuacja całego narodu.
He asked that God will bring down fire, and fire came down.
Prosił, by Bóg spuścił ogień i tak też się stało.
Fire convinced those who doubted God that God is God.
Ogień przekonał tych, którzy wątpili w Boga, że jest nim naprawdę.
Amen. Fire was a proof that they were wrong and Elijah was right.
Ogień stanowił dowód, że się mylą, a Eliasz miał rację. Ogień był dowodem, że nie Baal był Bogiem, ale był nim Jahwe.
Fire was a proof that Baal was not God, that Yahweh was God.
Werset 7 nie mówi o ogniu niczym żywiole, który spada z nieba.
Verse 7 speaks of fire, not as an element that came down. It speaks of fire, the very fire that brought confusion to an end.
Mówi o tym, że Bóg nie zsyła ognia, ale sprawia, że to my się nim stajemy i dzięki temu ludzie przestają błądzić.
It says, God doesn't send that fire. He makes us that fire.
This program is brought to you by the friends and partners of AMI.
Oglądasz ten program dzięki przyjaciołom i partnerom AMI.
Alleluia Ministries International believes in the Bible and Christ.
Alleluia Ministries International wierzy w Biblię i Chrystusa.
We are Christ-centered, and Jesus is at the heart of everything we believe and do.
Koncentrujemy się na Chrystusie i to Jezus jest w sercu wszystkiego, w co wierzymy i robimy.
Our mission is to spread the gospel of Jesus Christ around the world.
Naszą misją jest szerzenie dobrej nowiny Jezusa Chrystusa na świecie.
Through this mission, we seek to empower believers and equip them with the tools to share the gospel with the world and to live a life of faith, hope, and love in Christ.
Poprzez nią staramy się umocnić wiernych i wyposażyć ich w narzędzia dzielenia się Ewangelią i życia życiem wiary, nadziei miłości w Chrystusie, który pozostaje taki sam wczoraj, dziś i na wieki.
Jesus remains the same yesterday, today, and forever.
Tak jak opisuje to Pismo, Jego moc nadal działa dziś w Kościele.
Just as it was in Scripture, His power is at work today in the church. We are AMI.
Jesteśmy AMI.
I love to love you, Jesus.
Uwielbiam kochać Cię, Jezu.
And I thank you for your grace and your mercy.
Dziękuję Ci za Twoją łaskę i miłosierdzie.
Hear this.
Posłuchajcie.
You are fire.
Jesteście ogniem.
It's good to have it.
Dobrze go mieć. Dobrze być nim rozpalonym.
It's good to be on it. It's different to be.
Ale jeszcze czymś innym jest nim się stać.
Look at somebody next to you, say, you are fire.
Spójrzcie na kogoś obok, mówiąc, jesteś ogniem.
You are fire. Bring me my oil.
Przynieś mi mój olej.
I will do this from glory to glory, from success to success, from victory to victory.
Chwały w chwałę, od sukcesu do sukcesu, od zwycięstwa do zwycięstwa.
Bóg nie jest mitem.
God is no myth. God is no myth.
Bóg nie jest mitem.
Amen.
Your faith,
Odpowiada na waszą wiarę.
He will honor.
Amen.
Bóg nie jest człowiekiem.
God is no man. He cannot lie.
Nie może kłamać.
Amen.
Trusting in God is never a weakness.
Pokładanie ufności w Bogu nigdy nie jest słabością.
That's right. Always your strength.
Zawsze stanowi naszą siłę.
You are not manipulated in obeying God.
Nie jesteście manipulowani, kiedy okazujecie posłuszeństwo Bogu, ale doświadczacie błogosławieństwa, mając możliwość okazania Mu posłuszeństwa.
You are blessed in the opportunity given to you to obey.
Dlatego zmaksymalizujcie tę możliwość.
Maximize it. Always count yourself. Most of those like me who are close to me see every time I say something, I'm the first to run with.
Większość tych, którzy są blisko mnie, robią to, co ja. Za każdym razem, kiedy coś ogłoszę, jestem pierwszym, który wypełnia te instrukcje.
That's why everyone, Bishop J, Bishop Stephen, all of us, General Wiseman, John,
Wszyscy. Biskup Jay, biskup Stefan, my wszyscy, generał Wiseman, John, jesteśmy pierwszymi, którzy wypełniają to słowo.
we are the first to run the word
Pierwszymi, bo mamy tego pewne zrozumienie.
in a certain way because we understand. Heavenly Father, pray again.
Niebiański Ojcze, modlę się ponownie o to, byś uwielbił swoje imię.
Glorify your name. Bless your sons, bless your daughters.
Błogosław swoich synów i córki, dokonaj czegoś dobrego dla nas w imieniu Jezusa.
Do us good in Jesus' name. Lift your hand and say, I am fire.
Unieście dłoń mówiąc, jestem ogniem.
I am fire.
Jeśli możecie, proszę usiądźcie, pomodlę się z wami za chwilę.
Now, if you may, I'll pray with you in a few minutes. Please be seated.
W liście do Hebrajczyków, w rozdziale 1, w wersecie 7 Biblia mówi: o aniołach zaś mówi,
In the book of Hebrews, chapter 1, verse 7, the Bible says, and of the angels, he says, who makes his angels spirits, winds, spirits, and his ministers a flame of fire.
On czyni swoich aniołów duchami, a swoje sługi płomieniami ognia.
I receive it.
He makes his angels
Czyni swoich aniołów duchami.
spirits. Some versions say winds.
Niektóre angielskie wersje używają określenia wiatrem, a swoje sługi płomieniami ognia.
And he makes his servant, here it says ministers, a flame of fire.
Unieście dłoń mówiąc, jestem
Lift your hand and say, I am fire.
I am fire.
ogniem. W piątek, jeśli tu byliście, dzieliłem się słowem z listu do Jakuba,
On Friday, for those who were here, I had shared the word from James. Chapter 5, I spoke of Elijah.
rozdziału 5. Mówiłem o Eliaszu.
A man like you and I.
człowieku podobnym do nas.
Now, what is outstanding about Elijah is not just that he prayed for rain.
To, co wyróżniało Eliasza, to fakt, że nie tylko początkowo modlił się o deszcz, o to, by go nie było i przez 3,5 roku nie padało, a potem ponownie modlił się, by się pojawił i zaczęło padać, ale również ten sam Eliasz modlił się o to, by spadł ogień.
He prayed that there may be no rain, and for 3.5 years there was no rain. And he prayed again that there may be rain, and there was rain. But it is also that this Elijah prayed for fire, and the fire came down.
I tak też się stało.
James 5, we went through it, broke it down.
Rozważyliśmy rozdział 5 listu do Jakuba, wspominając o Charlesie Finneyu i trochę o Smithie Wigglesworth.
We brought in Charles Finney through a little bit Assault Smith Wigglesworth. But the point was that this man in James 5
Puentą było to, że człowiek z rozdziału 5 listu do Jakuba był człowiekiem podobnym do nas.
was a man like you and I. Whatever was done in his life can be done in and through your life.
Cokolwiek działo się w jego życiu, może zadziać się w naszym.
He had called fire.
Wołał o ogień. I Biblia mówi, że na górze Karmel modlił się na oczach kobiet i mężczyzn, którzy nie wierzyli w Boga, którzy nie wiedzieli, co o tym myśleć.
And the Bible says at Mount Carmel, he prayed in front of men and women who did not believe God, who were in confusion, the entire nation.
Tak wyglądała sytuacja całego narodu.
He asked that God may bring down fire, and fire came down.
Poprosił, by Bóg spuścił ogień. Tak też się stało.
Fire convinced those who doubted God that God is God.
Ogień przekonał tych, którzy wątpili w Boga, że jest nim naprawdę.
Fire was a proof that they were wrong and Elijah was right.
Ogień stanowił dowód, że się mylą, a Eliasz ma rację. Ogień był dowodem, że nie Baal był Bogiem, ale był nim Jahwe.
Fire was a proof that Baal was not God, that Yahweh was God. Fire brought light.
Ogień wprowadził światło, ogrzał ich oziębłą wiarę i pochłonął czarnoksięstwo, które manipulowało ich duchem.
Fire warmed the cold faith. Fire consumed the witchcraft that manipulated their spirit. Fire was the key element that brought that oppression of the enemy to the end.
Ogień był kluczowym elementem, który obalił opresję wroga.
It was fire.
To dokonało się przez ogień, dlatego modlił się: Boże, niech będzie wiadomym, że jesteś Bogiem w Izraelu, Bogiem na niebie, Stworzycielem wszystkiego, co istnieje.
That's why he prayed, oh God, let it be known that you are God in Israel, God in heaven, maker of everything that exists.
I niech również będzie wiadomym, że ja jestem Twoim sługą.
And let it also be known that I am your servant right here. And fire came down.
I spadł ogień.
James chapter 5 says of Elijah, he was just like
List do Jakuba 5:17 mówi, że Eliasz był taki jak my.
you and I. A book before James is Hebrews.
List przed listem do Jakuba to list do Hebrajczyków.
The first chapter, verse 7 speaks of fire, not as an element that came down.
7 werset w rozdziale 1 mówi o ogniu, ale nie w formie żywiołu, który zstępuje, tylko ogniu, tym samym ogniu, który ukrócił błędne myślenie Izraela.
It speaks of fire, the very fire that brought confusion to an end. It says, God does Send that fire. He makes us that fire.
Mówiąc, że Bóg nie zsyła tego ognia, ale nas czyni Jego płomieniem, zawołajcie:
Somebody holla, I am fire.
I am fire.
jestem ogniem.
The reason why there'll be no confusion is because you walked in.
Powodem, dla którego ludzie przestaną błądzić, jest wasza obecność.
The reason why God will be clearly seen for who he is, it will be through your life because of you.
Powodem, dla którego będzie jasnym, kim jest Bóg, będzie wasze życie. To dokona się przez was. Bóg czyni swoje sługi
God makes his servants a flame of fire.
płomieniami ognia,
Amen.
Light comes.
które wprowadzają światło.
You know what Jesus Christ said, that you are the light of this world, you are the salt.
Kiedy Jezus Chrystus mówi, że to wy jesteście światłością świata i solą ziemi, a On sam jest światłością świata, to może zastanawiamy się, czy mówi jedynie o sobie, czy o nas, czy może i o sobie, i o nas równocześnie.
And he himself is the light of this world. And you do not understand, is he talking about just him or me and him? Yes, me and him are one.
Otóż tak, mówi jednocześnie o samym sobie i o nas, bo stanowimy jedno.
As he is,
Jaki On jest, tacy i my jesteśmy na tym świecie.
so we are in this world. Walking with God, I always cried on one thing.
Krocząc z Bogiem zawsze prosiłem o jedno, o to, by to było realne.
It has to be real. I must be able to experience it.
Musiałem tego doświadczyć.
I want to be part of it.
Chciałem być tego częścią. Nie chciałem jedynie o tym słyszeć.
I don't want to just hear of it.
To musiało stać się moim doświadczeniem.
It has to be my experience. Oh Lord,
Panie, nie było mnie tam, na górze Karmel, kiedy spadł ogień.
I was not there in Mount Carmel when fire came down.
Ale dziś, według Twojego słowa, spraw, bym to ja stał się ogniem.
Today, according to your word, may I be the fire.
In the name of Jesus.
Chcę stać się powodem, dla którego ciepło ogrzeje moją rodzinę.
May I be the reason why warmth comes to my family. May I please be the reason why the works of the enemy, witchcraft, manipulative elements in the invisible world may come to an end.
Proszę spraw, bym był powodem, dla którego działanie wroga, czarnoksięstwo i manipulacje w niewidzialnym świecie
In the name of Jesus.
Oh God,
dobiegną końca. O Boże, poza przekazem słowa, jakie mi dałeś, spraw, bym sam stał się przekazem, który zostanie przyjęty, bo powołałeś mnie nie tylko, by ukazywać znaki, ale również być takim znakiem.
beyond the message I bring, make me the message they receive. For you have called me not only to show signs, but to be the sign. I am your tool.
Jestem Twoim narzędziem.
I am your weapon.
Jestem Twoją bronią.
May my generation turn to you
Niech moje pokolenie zwróci się ku Tobie ze względu na manifestację Twojej chwały przez moje małe życie.
because of the manifestation of your glory through my little existence. Mm-hmm.
Nie będę się obawiał, ale wróg tak, ponieważ uczyniłeś mnie ogniem.
I will not be afraid. They will be afraid because you have made me fire.
Amen.
I am fire.
Jestem ogniem.
I am fire.
I am. Yeah. I am dangerous to the works of the enemy.
Jestem niebezpieczny dla działań wroga, niebezpieczny dla jego królestwa.
I am dangerous to the kingdom.
Oh, Lord.
I rise to be the highest and the greatest stumbling block
Powstaję, by stać się dla wroga najgorszą z przeszkód,
to the advancement of the agenda of the enemy.
przeszkodą w szerzeniu jego agendy.
I am fire.
Jestem ogniem.
I am fire.
As I pray today,
Kiedy dziś się pomodlę, to słowo
this word is declared in your life.
zostaje również ogłoszone nad waszym życiem.
I receive it.
They will know that God
Dzięki wam ludzie dowiedzą się, że Bóg istnieje.
is through you. They will see through you the ability that God has.
I to dzięki wam ujrzą, kim jest.
Thank you, Jesus.
You, the whole of you,
Wy wszyscy
are part and parcel of the agenda of God, the invisible God.
jesteście częścią Bożego planu, planu niewidzialnego Boga.
Jesus.
Touch not.
Jestem nietykalny.
I am fire.
Jestem ogniem.
I am fire.
I burn.
Płonę.
Whatever they did before,
Bóg nie dopuści,
he will not permit them to do again against you.
by uderzyli w was tym, czym poprzednio.
Name of Jesus.
I say he will not permit
Thank you, Lord.
Powiedziałem, Bóg nie pozwoli, by stało się to ponownie.
them to do again.
Baal i Aszera
Baal and Asherah all come down.
upadną.
If you were blessed by this video, please share and spread the message on social media using the share links in this video.
Jeśli zostałeś pobłogosławiony przez ten film, podziel się nimi na platformach społecznościowych, korzystając z przycisku udostępnij.
Be sure to like and share our videos with your friends and family.
Upewnij się, że polubiłeś i podzieliłeś się naszymi filmami ze swoimi przyjaciółmi i rodziną.
Tune in to catch his next sermon on the public channel on AMI TV or on our live stream on amitv.com.
Dołącz do nas na kanale AMI TV lub podczas transmisji na żywo. Śledź pastora Alpha Lukau na platformach społecznościowych.
Keep up with all his latest updates by following him on social media platforms at Alph Lukau.